Się drugi raz. Nagrywaliśmy to, ale tam przypadkiem Artur przeknął. Patrzcie, co się stało.
I'm so help me.
No wyjdź stąd! Dawaj!
A, moje buty!
Ale nie.
Mój klapek, no!
Masz!
Dawajcie, teraz to podnosimy.
Musimy to.
To wszystko wina Tomka, bo mnie chciał huśtać.
Nie, to nie było specjalnie.
No.
Dobrze.
Dobra, o nie, to chyba nie.
Kurde, w telefon zarzuciłem buta.
Da się to, tylko trzeba, tutaj trzeba, za to.
Ja cię kręcę.
Dobra, łapiemy, łapiemy! Łapiemy, widzowie!
Dobra, widzowie.
Widzowie, jesteśmy.
Dajcie mu suba i lajka.
Dajcie mu. Musi przegonić moją kuzynkę.
Dajcie mu. No. A jego kuzynka nie wiadomo jak ma.
Mimi, Cocomelon! No dawaj.
No kurde! To się tego.
No nie! Odczepiło się!
Nie!
Nie, odczepiło się.
To będzie film nagrywany przez 5 minut. O, mój klapek, pomocy!
Dobra.
O nie, każdy się wywraca. Dobrze, żeby to był szersze. Teraz musimy, żeby to...
Już drugi raz się wywaliłem przez...
Prawda, on już się raz wywalił.
On już się wywalał.
Skoczyłem na to jak jakiś małpisu.
Nie.
Ej, czekajcie, bo to trzeba przekręcić w tamtą stronę.
Nie.
Nie.
No to w drzewo ma to być,
Dobrze, dobrze.
Ej, bo to się
kurde!
Tak.
zacięło.
Co się zacięło?
Dobrze, żartowałem.
Nie stresuj mnie. Nie ekspresuj mnie, macchiato, macchiato.
Wyjazd tu.
Dawaj, dawaj. Ale to trzeba obrócić, czekaj.
Ja pierdolę. Dobra, musimy tak już.
Muszę, to jest muszla, jakby co.
No i co?
Muszla? No. Muszle są nad morzem, myślałem.
Dobra, jeszcze raz.
Dobra, ja za to.
O, przepraszam.
Artur!
This is cringe, bro. Czekajcie, trzeba... Czekajcie. Bombo idzie do... O! Teraz się wywali. O!
No bo to się wywali. Dobra, jak będę to trzymać. Dawaj, dawaj.
Nie jestem taki długi! Mamy to.
Okej, dobrze.
Let's go!
Udało nam się drugi raz.
A jeszcze, czekajcie, to jeszcze trzeba obrócić, żeby w drzewo nie wpadało.
No to mówiłem wam, no!
Ale to nie ja!
Nie, to tak było.
Ten metal, no nie!
Proszę.
Jest git.
Dobrze. Uwaga, czy można na ten Bomba kla!
Dobrze. Mamy to! I Tomek mi robi tak, Tomek mi robi tak.
Ej, nie, nie!
Oni to naprawili w końcu.
Naprawiliśmy to, główien.
Zaraz będzie trzeci film z tego.
<laughs> Bo udało się, widzowie. Trwało 3 minutki. Ogólnie jakby było nas dwóch, to by zajęło się jakąś godzinę. Dobra.
No, wiecie, no o co mi chodzi, jesteście najlepsi, że to w ogóle.
Dajcie suba i lajka!
O, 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 szkoda, że Franek Bananek usunął film, ale jest Frankiem Banankiem, a Bananek lubi bananki.
I musimy przegonić moją kuzynkę.
No ona ma 70 subskrypcji, ja mam 40, a ona od 15 nagrywa lipca, a ja drugiego.
Jak przegonicie, będzie specjal.
O, no, no, no.
Specjal. Z boiska albo z działki.
Nie, zrobimy specjal taki, że ja będę nagrywał o poddaszu, bo tam mamy, ja tam będę musiał ten, ogólnie, no będę musiał tam naprawić, bo będziemy na poddasze naprawiać. Dobra, pa, żeby nas nie zanudzać, pa.